Ponownie do realizacji porządku obrad. W punkcie ósmym projekty uchwał, a zarazem ich podjęcie. Tak jak Państwu powiedziałem przed przerwą, otrzymaliście Państwo dodatkowo pięć projektów uchwał. Te cztery projekty uchwał pierwsze, które są w sprawie powołania komisji rewizyjnej, no taki jest wymóg prawny, aby odwołać członka komisji i powołać nowego członka komisji, muszą być w danym temacie dwie uchwały. Także do komisji rewizyjnej dwie uchwały, do komisji budżetu dwie uchwały i w sprawie uchylenia uchwały w sprawie wydania Biuletynu Informacyjnego Wiadomości Kamienieckie przez gminę Kamieniec Ząbkowicki. Czy są jakieś uwagi, pytania? Bo te uchwały wprowadzamy do porządku obrad. Wobec tego poddaję pod głosowanie w celu wprowadzenia do porządku obrad przedstawionych Państwu pięciu projektów uchwał. To jest w sprawie powołania komisji rewizyjnej, a co za tym idzie, odwołania mnie z komisji rewizyjnej, mojej osoby, w sprawie powołania do komisji rewizyjnej nowo wybranej radnej pani Sylwii Demidowicz. Trzecia uchwała w sprawie odwołania mnie, Dominika Krekory, z Komisji Budżetu. Czwarta uchwała w sprawie powołania do Komisji Budżetu pani Sylwii Demidowicz. I piąta uchwała w sprawie uchylenia uchwały w sprawie wydania Biuletynu Informacyjnego Wiadomości Kamienieckie przez gminę Kamieniec Ząbkowicki. Kto z pań i panów radnych jest za wprowadzeniem do porządku w punkcie dziewiątym, to jest podjęcie uchwał, tych pięciu projektów uchwał, proszę o podniesienie ręki do góry. Pan Ryszard Bierut, pan Lucjan Koper, pan Piotr Glina, pani Maria Kacik, pani Bogusława Tokarz, pan Ryszard Klemiuk, pani Cwek Elżbieta, Krekora Dominik, pani Demidowicz Sylwia, pan Mateusz Gnaczy, pan Cynarski Tadeusz, pani Bernadeta Chudasewicz, pan Szulin, pan Smędzik i pan Szulin Edward. Dziękuję. Stwierdzam, że Rada jednogłośnie przyjęła zmianę do punktu dziewiątego, to jest podjęcie uchwał, a zarazem wprowadzenia do porządku tych uchwał. Przystępujemy w kolejności do Podjęcia uchwał. Projekt uchwały w sprawie wprowadzenia zmian w budżecie gminy na rok dwa tysiące osiemnasty. Czy ktoś z pań... Tak jest, przepraszam bardzo. Projekt w sprawie wprowadzenia zmian w wieloletniej prognozie finansowej gminy Kamieniec Ząbkowicki. Czy ktoś z Państwa radnych ma uwagi do tego projektu? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem projektu uchwały w sprawie wprowadzenia zmian w wieloletniej prognozie finansowej gminy Kamieniec Ząbkowicki, proszę o podniesienie ręki do góry. Stwierdzam, że Rada Gminy przyjęła projekt uchwały w sprawie wprowadzenia zmian w wieloletniej prognozie finansowej gminy Kamieniec Ząbkowicki jednogłośnie. Przystępujemy do przyjęcia projektu uchwały w sprawie wprowadzenia zmian w budżecie gminy na rok dwa tysiące osiemnasty. Czy ktoś z Państwa radnych ma uwagi do tego projektu uchwały? Nie widzę. Przystąpimy do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem projektu uchwały w sprawie wprowadzenia zmian w budżecie gminy na rok dwa tysiące osiemnasty? Proszę o podniesienie ręki do góry. Dziękuję. Stwierdzam, że Rada Gminy przyjęła uchwałę w sprawie wprowadzenia zmian w budżecie gminy na rok dwa tysiące osiemnasty jednogłośnie. Jako trzeci projekt uchwały w sprawie zatwierdzenia wieloletniego planu rozwoju modernizacji urządzeń wodociągowych i kanalizacyjnych na lata dwa tysiące osiemnasty do dwa tysiące dwudziestego. Czy ktoś z Państwa radnych ma uwagi do projektu uchwały? Nie widzę.
Ja, ja mam tylko pytanie.
Przystąp.
To jest ta sama uchwała, co była na ostatniej sesji? Nie zmieniała nic.
Tak. Czy ktoś... To tyle, tak?
Tak.
Dziękuję. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem projektu uchwały w sprawie zatwierdzenia wieloletniego planu rozwoju modernizacji urządzeń wodociągowych i kanalizacyjnych na lata dwa tysiące osiemnasty do dwa tysiące dwudziestego? Proszę o podniesienie ręki do góry. Dziękuję. Stwierdzam, że Rada Gminy przyjęła uchwałę w sprawie zatwierdzenia wieloletniego planu rozwoju modernizacji urządzeń wodociągowych i kanalizacyjnych na lata dwa tysiące osiemnasty do dwa tysiące dwudziestego jednogłośnie. Przystępujemy do przegłosowania kolejnego projektu uchwały o zmianie uchwały w sprawie określenia terminów i kryteriów branych pod uwagę podczas przeprowadzenia w gminie Kamieniec Ząbkowicki postępowania rekrutacyjnego i postępowania uzupełniającego do publicznych przedszkoli, oddziałów przedszkolnych w publicznych szkołach podstawowych i do klas pierwszych publicznych szkół podstawowych oraz dokumentów niezbędnych do zatwierdzenia do potwierdzenia spełniania tych kryteriów, a także liczby punktów możliwych do uzyskania za poszczególne kryteria. Czy ktoś z Państwa radnych ma uwagi?
To samo pytanie co poprzednio, to jest dokładnie to samo?
Tak.
Dziękuję.
Przystęp... Czy jeszcze ktoś z Państwa nie ma?
No tam jest jeszcze zapis, że ma być dodana tabela nad tabelką.
Aha, tak. Wyraz ta... Tak, tak, tak. Nad tabelą uzupełniono, że jest dopisana tabela.
Ale to nie zmienia treści.
Nie zmienia.
Dziękuję.
Na y, punkcie tam jest dopisany, powinien być dopisany wyraz nad tabelą.
Nad tab tabelą. Przystępujemy do przegłosowania uchwały o zmianie uchwały w sprawie określenia terminów i kryteriów branych pod uwagę podczas przeprowadzania w gminie Kamieniec Ząbkowicki postępowania rekrutacyjnego. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem tego projektu uchwały, proszę o podniesienie ręki do góry. Dziękuję. Stwierdzam, że Rada Gminy przyjęła uchwałę o zmianie uchwały w sprawie określenia terminów i kryteriów branych pod uwagę podczas przeprowadzania w gminie Kamieniec Ząbkowicki postępowania rekrutacyjnego i postępowania uzupełniającego do publicznych przedszkoli, oddziałów przedszkolnych w publicznych szkołach podstawowych i do klas pierwszych publicznych szkół podstawowych oraz dokumentów niezbędnych do potwierdzania spełniania tych kryteriów, a także liczby punktów możliwych do uzyskania za poszczególne kryteria jednogłośnie. Kolejny projekt uchwały w sprawie wyrażenia zgody na wyodrębnienie Funduszu Sołeckiego. Niewyrażenia zgody Funduszu Sołeckiego. Czy ktoś z Państwa radnych w tym temacie chce zabrać głos?
Skąd taka uchwała?
Proszę bardzo, Panie
Szanowni Państwo, ustawowy nakaz podjęcia określonej uchwały dotyczy spraw wynikających z ustawy o Funduszu Sołeckim, dlatego też Rada Gminy, jak i wszystkie rady w całej Polsce tego typu uchwały podejmują do końca marca danego roku.
Proszę bardzo, Pani Małgorzata. Proszę bardzo.
W ubiegłym roku podejmowaliśmy uchwałę o wyodrębnieniu Funduszu Sołeckiego, jednak jedno sołectwo, Kamieniec Ząbkowicki dwa, wystąpiło z wnioskiem o Fundusz Sołecki. W takim bądź razie moje pytanie jest związane z tym, dlaczego chcemy pozbawić mieszkańców takiej inicjatywy i zamykamy drogę do, do działań.
Proszę bardzo.
Tutaj powiem tylko tyle, że Pani twierdzenie jest bezpodstawne, gdyż gmina Kamieniec Ząbkowicki wykonuje dużo więcej zadań na poszczególnych sołectwach, niż by to wynikało z bardzo ograniczonych środków, które są algorytmem liczone dla poszczególnych sołectw i zgodnie z zasadą pomocniczości i jednocześnie realizowania dużo większych czasami zadań niż to by wynikało z samego Funduszu Sołeckiego, który jest określony, jak powiedziałem, algorytmem. Podejmowanie tego typu uchwał jest nieuzasadnione. Ponadto wniosek, który był złożony, podejmowanie tego typu uchwał o wyodrębnianiu funduszu, w mojej ocenie. Natomiast wniosek, który został złożony przez jedno sołectwo, zawierał określone błędy formalne i nie był przyjęty do realizacji. Niemniej jednak, o czym chyba doskonale wiedzą także radni z tamtego okręgu wyborczego, dużo więcej zadań, które były w roku bieżącym wykonane, zostały faktycznie zrealizowane, niż gdyby to było, gdybyśmy mówili o realizacji określonych przedsięwzięć, które też z góry nie mogły być wykonane jako wszystkie i dlatego też zostały stosowne działania w tym temacie podjęte. Dziękuję.
Można?
Nie, jesteśmy w punkcie podjęcia uchwał i niestety, niestety, niestety jesteśmy w punkcie pod...
Ale dotyczy to sołectwa. O, pierwsze, co pan zrobił, panie radny, to pan nas pozbawił inicjatywy społecznej.
Nie, nie, szanowni Państwo, jesteśmy w punkcie podjęcia uchwał.
Tak.
Jesteśmy w punkcie podjęcia uchwał.
Na szczęście do jedenastego.
Nie rozumiem, dlaczego, o, o co.
Tak se powiedziałem.
Aha. No być może, być może. Niestety, szanowni Państwo, w momencie, kiedy jest podjęcie uchwał, yy, trzymajmy się porządku. W momencie, kiedy jest dyskusja nad danym punktem, który, to proszę bardzo, nie ma żadnego problemu, ale w momencie, kiedy jest podjęcie uchwał, no niestety, niestety. Wobec tego przystępujemy do przegłosowania uchwały w sprawie niewyrażenia zgody na wyodrębnienie Funduszu Sołeckiego. Kto z Pań i Panów Radnych jest za przyjęciem tego projektu uchwały, proszę o podniesienie ręki do góry. Pan Bierut, pan Koper, pani Tokarz, pan Kleniuk Krekora, pani Demidowicz, pani...
Nie wiem, jak to jest. Przepraszam.
No myślę. To dobrze, że pani przeprasza. Pan Cynarski, pani Chodasewicz. Kto jest przeciwny? Pan Glina, pani Kacik, pani Cwek, pan Gnaczy, pan Smędzik i pan Szulin.
osiem sześć. Stwierdzam, że Rada Gminy przyjęła uchwałę w sprawie niewyrażenia zgody na wyodrębnienie Funduszu Sołeckiego. Przechodzimy do kolejnego projektu uchwały w sprawie podziału gminy Kamieniec Ząbkowicki na okręgi wyborcze.
Gminna przyjazna
Panie Edwardzie, jak będą dyskusje, to bardzo zapraszam, ale trzymajmy się tu porządku. Projekt uchwały w sprawie podziału gminy Kamieniec Ząbkowicki na okręgi wyborcze, ustalenie jej granic i numerów. Czy w tym punkcie są uwagi do tego projektu? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem uchwały w sprawie podziału gminy Kamieniec Ząbkowicki na okręgi wyborcze, ustalenie jej granic i numerów, pro, proszę o podniesienie ręki do góry. Dziękuję. Stwierdzam, że Rada Gminy przyjęła uchwałę w sprawie podziału gminy Kamieniec Ząbkowicki na okręgi wyborcze, ustalenie jej granic i numerów jednogłośnie. Kolejny projekt uchwały w sprawie podziału gminy Kamieniec Ząbkowicki na stałe obwody głosowania, ustalenia ich numerów, granic oraz siedzib obwodowych komisji wyborczych. Czy ktoś z Państwa radnych ma uwagi do tego projektu uchwały?
Ja nie mam uwag, ale chciałabym zwrócić uwagę tutaj jeszcze na zmianę lokalu, którą Państwo otrzymaliście w Ożarach, jako lokalu wyborczego.
To jest zawarte w treści uchwały.
No tak, ale proszę o tym zwrócić uwagę, bo może ktoś nie...
Ale to jest nowy dodatek jeszcze, to jest stare nie było tego, stare
To jest nowy dodatek. Nie było tu tego. No.
Dlatego, Szanowni Państwo, zawsze przy przedstawieniu projektu pada pytanie, czy są jakieś uwagi.
Właśnie.
No
Cenna uwaga, dziękuję Pani bardzo. Przystępujemy do głosowania uchwały w sprawie podziału gminy Kamieniec Ząbkowicki na stałe obwody głosowania, ustalenia ich numerów i granic oraz siedzib obwodowych komisji wyborczych. Kto z pań i panów radnych jest za przyjęciem tego projektu uchwały, proszę o podniesienie ręki do góry. Dziękuję. Stwierdzam, że Rada Gminy przyjęła uchwałę w sprawie podziału gminy Kamieniec Ząbkowicki na stałe obwody głosowania, <clears throat> ustalenia ich numerów, granic oraz siedzib obwodowych komisji wyborczych. I tu przechodzimy do kolejnego projektu uchwały. Szanowni Państwo, zadaję pytanie osobie, która jest podpisana pod tym projektem, czy jest opinia prawna do tego projektu? Panie Edwardzie.
A ja chciałbym się zapytać, czy była opinia prawna, jak głosowaliśmy nad moim, nad moją uchwałą?
Szanowni Państwo, a ja mam opinię prawną negatywną.
Nic nie szkodzi.
Mam opinię prawną, tak, Pani Przewodnicząca mogła głosować i narażać na szwank. Wtedy mówiło się najwyżej, Biuro Nadzorcze Wojewody uchyli uchwałę.
No i tak biorę.
A ja mam prawo tą uchwałę wyłączyć z porządku dzisiejszej sesji i ją wyłączam. Kto z pań i panów radnych jest za wyłączeniem tejże uchwały z porządku obrad, proszę o podniesienie ręki do góry.
Nie może pan tego tak sobie zrobić. To musi być wnioskiem formalnym. Składa pan wniosek formalny?
Jako przewodniczący tak.
To proszę, przegłosujmy pan wniosek formalny.
Proszę bardzo, głosujemy. Kto z pań i panów radnych jest za tym, aby wyłączyć tą uchwałę z dzisiejszego porządku obrad? Proszę o podniesienie ręki do góry.
Czasy stalinowskie to skończy.
Jakie czasy? Jakie? Proszę bardzo. Pan.
Udowodnię, udowodnię, za niedługo udowodnię.
Pan radny Bierut powinien być wykluczony z głosowania, ponieważ dotyczy to jego interesu prawnego.
Szanowni Państwo, wobec tego, wobec tego, żeby Państwu pokazać prawdę, jaki jest, jaki jest wynik dzisiejszego głosowania, przystępujemy do głosowania. Proszę bardzo. Kto z pań i panów radnych jest za, za stwierdzeniem wygaśnięcia mandatu pana Ryszarda Bieruta? Proszę o podniesienie ręki do góry.
To jest za.
W sprawie stwierdzenia wygaśnięcia mandatu radnego okręgu wyborczego numer sześć w Kamieńcu Ząbkowickim Ryszarda Bieruta. To jest za, za wygaśnięcie mandatu. Pan Glina, pani Kacik, pani Cwek, pan, pan Gnaczy, pan Szulin i pan Smęcik. Kto jest przeciwko? To jest pan Koper, pani Tokarz, pan yy, Gleniuk, Krekora, pani Demidowicz, pan yy, Zenarski i pani Chodasewicz. Wynik?
Sześć za, przeciw siedem.
Ale,
Kto się wstrzymał?
ale pan Bierut nie głosował.
Smęcik.
Pan Bierut miał prawo nie głosować.
To sześć, siedem, siedem było za tym, aby, żeby nie wygasić mandatu.
Tak jest.
Proszę bardzo. Stwierdzam, że uchwała niestety, ale nie przeszła.
Jako kolejny projekt uchwały to wchodzimy już w te uchwały, które Państwu zostały doręczone dzisiaj w sprawie, przepraszam, tak, w sprawie wniesienia skargi na rozstrzygnięcie nadzorcze wojewody dolnośląskiego z dnia dziewiątego marca dwa tysiące osiemnastego roku, znak N K myślnik N czterdzieści jeden czterdzieści jeden trzydzieści jeden czterdzieści pięć dwa dwa tysiące osiemnaście. Czy ktoś z Państwa radnych ma uwagi do tego projektu uchwały? Nie widzę. Proszę bardzo, Panie Wójcie.
A czy w tej uchwale można podważać opinię radcy prawnych, prawnego pana wojewody?
Proszę bardzo. Czy jeszcze są jakieś, czy są jeszcze jakieś pytania? Nie ma. Proszę bardzo, Panie Wójcie.